Demon! Chodź ty do mnie. Chodź. O, zobaczcie. Ambona. Ale strach na nią wejść. To już chyba się sypie nawet. Sztywny. A tam dalej, oddali jest następna. Ale piękny dzień. Cieplutko. W lesie przyjemnie. Nie ma wiaterku. Niebo błękitne. Miejscami chmurki. Oczywiście chmurki tam. Tam są chmurki nad moją instalacją fotowoltaiczną. To jest norma, ale tu jest przynajmniej pięknie, ładnie, słonecznie, cichutko.
Różni ludzie różnych rzeczy szukają, a mnie ciekawi kamień w zastosowaniach rozmaitych. No i tutaj są jakieś marmury, jakieś takie rzeczy, piaskowce, no i to mnie, że tak powiem, przyciągnęło. No a poza tym, tak jak panu powiedziałem, było kiedyś sprzątanie, nie załapałem się, a tak głupio trochę cały czas, to sobie czasem przychodzę i...
Aha.
Tylko że to jeden człowiek to niewiele da radę, nie?
No tak, tak.
<laughs> Ale tu już jest jako tako, po japońsku.
Ale jest tu kawał historii w tym.
Tak, tak. I parę lat temu, jak ja tutaj pierwszy raz przyszedłem, to jeszcze, o ile mi się coś nie popieprzyło, to zdaje się, że leżały jeszcze takie trzy kamienne, no, słupy, kolumny, które prawdopodobnie były jakimś takim portalikiem, wejściem, czymś takim.
Wie pan co, jak byłem właśnie rok temu, to tu z tyłu, o jest nawet zresztą, to był krzyż chyba bodajże.
Teraz już nie widzę tego. Mhm.
Z tej belki, z tej belki.
Kamienny czy...
Tu jest z tyłu belka taka za nami.
Aha, aha.
I tak, tamta belka plus do tamtej belki widziałem jeszcze gdzieś drugą część belki.
Ach, tamta belka! Kurde, był rzeczywiście. Tak.
No,
Rzeczywiście. No i kurczę, tak to podupada i tak trochę szkoda, nie?
pewnie, że szkoda. No nic, dzięki serdeczne za rozmowę. Ja tutaj jeszcze pokażę, jak ten stary cmentarz wygląda.
Może jeszcze kiedyś się zobaczymy, no.
No szkoda, że taki opuszczony, ale faktycznie, no jest tu kawał historii.
No, no.
Dobra, dzięki serdeczne za rozmowę. O, jak słyszeliście, bardzo sympatyczny pan. Zamieniliśmy dwa słowa. Jak byłem rok temu, myślałem, że nikt tutaj nie przychodzi, a jednak, zobaczcie, nie jest tak, że pamięć o tym miejscu już jest zapomniana. Tutaj mamy ten kawałek krzyża bodajże. Zobaczcie, kawał belki taki. Jest kawał belki. No, na pewno był krzyż z tego. To już zapadnięte groby. Niemieckie napisy. Zobaczcie, jak na grobie drzewo wyrosło.
Widać, że to całkiem spory cmentarzyk był. No niewielki, ale więcej niż się w lecie na przykład widzi.
Tak, tak. Ja tu właśnie mówię, że Niemcy chyba bodajże robili cmentarzyk gdzieś w kwadracie dębów, coś takiego sadzili.
Może, ja w tym momencie to nie dam głowy, ale tam wcześniej przy drodze mija się piękne takie drzewo jakieś, chociaż nie, to już wszystko świeże, nie, to my już możemy nie widzieć, co tutaj rosło za Niemców.
Ale to no jest ciężko tu cokolwiek znaleźć. Tak.
A, tutaj są jakieś tablice.
Jest tu kawał historii. Tam jeszcze na... Wie pan co? Ona chyba to jest to, tylko że tutaj rok temu to jeszcze było w miarę całe te napisy.
A to jakiś fascynat wziął i porozpieprzał, tak?
Ktoś to poniszczył po prostu.
Ja pierdolę, no to świeżo rozwalone faktycznie.
No. Ktoś to porozwalał i... No jest tu kawał historii. Dobra, my idziemy dalej. Słuchajcie, naszło mnie takie przemyślenie, będąc na spacerze w lesie. Nie wiem, czy opublikuję ten materiał z dzisiaj, ale nie chciałbym, aby na kanale PVPC była tylko klimatyzacja, fotowoltaika. Ogólnie, słuchajcie, to jest dosyć płytki temat. Jest już mnóstwo kanałów na ten temat opowiadających. Oczywiście będę co miesiąc pokazywał zużycia energii, tam jeszcze te liczniki wejdą do klimatyzacji, aby wam pokazywać oczywiście te zużycia. To nie jest tak, że się wycofuję całkowicie z PVNPC, ale chciałbym też nagrywać różne inne materiały, no tak jak dzisiaj. Mam jedną inspirację co do nagrywania, także ja myślę, że to nie ma sensu, żebym nagrywał tylko cały czas PVNPC. O, tak jak mówię, jest wiele innych też ciekawych rzeczy, takich jak na przykład to, ale nie tylko. Jak wiecie, mam drugi kanał motoryzacyjny. Tam to bardziej wam pokazuję, jak naprawić auto, co zrobić. Ale ten kanał chciałbym poświęcić nie tylko dla fotowoltaiki, ale mogłyby być to podróże, wycieczki, tego typu rzeczy. Taki miszmasz. Także chętnych zapraszam.
Nie wiem. Jeju, jak ty wyglądasz. Już nie odpuść. Jak zacznie kopać, to już koniec. Dopóki czegoś nie wykopie, to nie odpuści.
Ale ty brudny jesteś cały. Wrzucimy cię do pralki i wypierzemy.